Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić mody do, do farminga piętnaście na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Po pierwsze, pierwszy krok. Musicie mieć takiego pendrive'ika, byle jakiego ja mam takiego. Trzeba go wsadzić do konsoli. Jezu, muszę trafić teraz tym. Dobra, ja wsadziłem już i się wyświetliło takie coś. Musicie e, wejść w farminga. Ja akurat mam tu i włączyć go. I po włączeniu zrobię cięcie, jak się włączy. Już mam i macie normalną karierę i pendrive w środku. Naciskacie po prostu na to i się wyświetla taka zakładka. Nie na dysk twardy, tylko na przenośna pamięć U S B. I wtedy macie takie coś, że świat musicie stworzyć. Ja już mam akurat tyle kaski. Musicie swój stworzyć, wejść na niego i po prostu go zapisać. Wtedy po zapisaniu świata musicie wyjść i wyciągnąć pendrive'a. To się samo zapisuje. I iść do komputera. Robię cięcie. Gdyby chciał, to bym mógł mu to zrobić. To bym mógł to zrobić jemu. Tylko proszę powiedzieć. Okej. Już jestem. Jak coś, to nie moje jest, tylko mojego małego Kacpra. Dobra, jesteśmy już na komputerze. I wsadzicie pendrive'a do komputera. I wtedy macie taką aplikację, musicie zrobić Horizon. Ja już ją mam odpaloną. Czekajcie, bo ja coś tam kamerę ustawioną. Ja coś zamazane. Ja będę wam czytać to. I wtedy macie takie coś. A, muszę kamerę wyczyścić później. I wtedy macie flash drive i tutaj pisze sześć gigabajtów free. I musicie wtedy wejść w Games. I wtedy się wyświetla wam Farming Simulator piętnaście. Wchodzicie i się wyświetla takie coś poza Save Game. Pisze. I musi być Content Unknown. Wchodzicie w to. Musicie w to wejść. I wtedy pojechać na sam dół. Jest tutaj Metabin. Prawym przyciskiem, przyciskiem myszy i Extras się wyświetla takie coś. Pulpit. Zapisz.
I to piszę, już istnieje, istnieje to już. I wtedy macie takie coś. Bo ja tu mam. Tu. Patrzcie, no to. I mam takie coś. I musicie w pierwszym pasku znaleźć money. Ja właśnie coś piszę. Hmm, na przykład e, na przykład chcę e, mieć dwadzieścia bilionów i wtedy tak, nie oszukuję, mam to dwadzieścia. Albo napiszę sobie dziesięć. Nie chcę być tyle bogaty. I się robi. I tyle kaski chcę mieć na przykład. Wyłączam to tak. I wtedy piszę zapisz. Wtedy wchodzicie jeszcze raz w Horizon, bo trzeba takie coś zrobić. Teraz jeszcze raz tym przyciskiem samym prawym. I tutaj jakiś insert file. I wtedy szukacie tutaj meta. Meta jest. Utwórz. Wtedy się robi takie niebieskie. Musicie jeszcze raz i tutaj replace. Jeszcze raz meta. Utwórz. I jest successfully. I wtedy jak macie, to musicie napisać, nacisnąć to czerwone. Mi się właśnie teraz robi. O! I wszystko to jest. Wyłączam Horizon, komputer. I przenosimy się do Xboxa. No i ja udowodnię, że wyłączam. Nic nie będę przestawiać. Widać. Idziemy do Xboxa. Dobra, gdy jesteśmy już przy Xboxie, muszę sprawdzić. Wsadzacie go do konsoli i wtedy musicie włączyć kariera i się włącza takie coś. I zobaczcie, licznik kaski się zmienił. Jak widać, wszystko działa. To nie fake. Spróbujcie. Zapraszam, po prostu przetestuj, Mati.